Gdy nadchodzi ten dzień, raz w roku, wzrasta zapotrzebowanie na... Dobra nóżka musi być jaśniusieńka. Do pustego garnka układamy na samym dnie golonkę. Do tego upychamy dwie nóżki. Golonka, zimne nóżki, przygotowanie, jak to zrobić, co potrzeba. Wszystko mamy na stole. Do wywaru wrzucamy kilka liści, kilka ziaren ziela angielskiego i zalewamy wodą do pełna. Kilka godzin. I buch na gaz. I gotujemy, aż wszystko będzie się rozpadać.